Wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Apostołowie prosili Pana: dodaj nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepaś się i sługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, słyszałem kiedyś taką opowieść pobożną, budującą, ale raczej nieprawdziwą. Oto w pewnym mieście był sklep, w którym można było kupić wszystko. Wszystko, cokolwiek człowiek zapragnął. I nie chodziło to o rzeczy, raczej chodziło to o różnego rodzaju talenty, uzdolnienia, wszelkiego rodzaju cnoty. W tym sklepie sprzedawał anioł. Pewien mężczyzna, czytając właśnie witrynę sklepową, tu kupisz wszystko, cokolwiek potrzebujesz, zachęcony wszedł do tego sklepu i już zaczął wymieniać listę zakupów. Karierę, władzę, zdrowie, jakieś inne uzdolnienia, cierpliwość, sprawiedliwość i tak dalej. Anioł wszystkiego słuchał, po czym odwrócił się i z półki, gdzie były różnego rodzaju właśnie te towary, wyjął po ziarenku każdej z tych rzeczy, którą ten mężczyzna prosił. Zdumiony, ale jak to? Jak to możliwe? Tak wiele chciałem, tak wielka lista zakupów, a tutaj małe, drobne ziarenka. Wówczas anioł miał odpowiedzieć: tak, tu sprzedaję ziarno tego wszystkiego, o co prosiłeś.
Ale to od ciebie zależy, czy z tego ziarna będzie kiedyś owoc, czy z tego ziarna będzie to, o co prosisz. Można powiedzieć, że ta opowieść, może nieco dziecięca, może nieco bajeczna, pokazuje istotę prawdy, która realizuje się w naszym życiu. Przychodząc na ten świat, otrzymaliśmy wiele różnych ziaren. Bardzo dobrze widzimy to w przypowieści o talentach. Pan Bóg daje każdemu jakieś dary. To nie jest tak, że urodzimy się nieobdarowani przez Pana Boga. Ale jak dobrze wiemy, każdy dar można gdzieś odłożyć. Może gdzieś nawet w różnego rodzaju naszych półkach w domu znajdą się również prezenty, może nawet dobrze nierozpakowane. Rzuciliśmy okiem, co to jest i odstawiliśmy, bo na ten moment tego nie potrzebujemy. Być może jeszcze są talenty, czy dary, które nie zostały w ogóle rozpakowane. Jak zawiązane ładnie, tak do tej pory stoją. Tak samo jest w życiu duchowym. Można otrzymać wiele talentów, można otrzymać wiele uzdolnień, można otrzymać wiele predyspozycji, ale Pan Bóg nie chce nam dawać darów gotowych, darów, które będą nam dane na tacy. Właśnie to jest piękne w katolicyzmie, że ono pokazuje współpracę łaski Bożej, a jednocześnie bardzo mocno akcentuje otwarcie człowieka na tą łaskę. To nie Bóg za mnie wszystkiego dokona, to nie Bóg ma mnie prowadzić i On będzie nam dokładnie wytyczał, tak jak czasami mówimy, Bóg ma plan na moje życie. Bóg dokładnie wie, co się stanie. Niektórzy mówią, co ma być, to i tak będzie. Tak jakbyśmy byli ślepo wykonawcami właśnie jakiegoś planu, który został dla nas zapisany. Pan Bóg daje nam pewne talenty, uzdolnienia, jakieś takie zaczątki cnót. Także wiarę. I daje jak te ziarenko gorczycy z dzisiejszej Ewangelii. Ziarenko, które zostaje wsiane w moje życie. I można zadać sobie pytanie, co z tego wynika? Co z tego wyrasta? Kiedy słyszy się wywiady z różnego rodzaju olimpijczykami w takiej czy innej dziedzinie, bardzo często przeraża człowieka, ileż to kosztuje zdrowia, ileż to kosztuje czasu, ileż to kosztuje wysiłku, takiego samozaparcia. Niedawno rozmawiałem z jednym z moich uczniów, wicemistrz Polski w biegach, już nie pamiętam na jakie dystanse.
Ale kiedy on mówi, ile musi on pracować, śnieg nie śnieg, deszcz nie deszcz, rano, biegi, to ja sobie myślę, kurczę, czy ja bym tak chciał? Z jednej strony duma mistrza Polski, czy wicemistrza Polski, pierś gotowa na medale, tylko przypinać. Ale z drugiej strony wiemy o tym, że talent jest, ale ten talent musi być wypracowywany. Trzeba się mnóstwo napracować, mnóstwo się otwierać, mnóstwo się angażować, bo inaczej nic z tego nie będzie. Mówimy niekiedy zmarnowany talent. Widzimy, że ktoś ma smykałkę, jakieś szczególne uzdolnienia, ale w jakimś coś poszło w jego życiu, czy w jej życiu nie tak, że to zostało zniweczone. Dzisiaj Chrystus mówi do apostołów o wierze, która zostaje dana jak ziarenko. I to ziarnko gorczycy, te ziarnko gorczycy z Palestyny jest jeszcze mniejsze niż to ziarnko gorczycy, które mamy u siebie w kuchni. Taka drobinka, pyłek, można byłoby powiedzieć, nic nieznaczące. A jednocześnie w innym miejscu Ewangelii Jezus mówi, kiedy ten pyłek, to ziarenko znajdzie podatny grunt, wsieje się w ziemię, to ono wyrasta w postaci krzewu i to tak dużego, że ptaki niebiańskie mogą się w nim gnieździć. Łaska Boża, która współpracuje z otwarciem człowieka albo otwarcie człowieka na łaskę Bożą. Tak sobie myślę, Bogu dzięki, że dzisiaj taką prośbę apostołowie mówią do Jezusa. I zawsze się pocieszam właśnie tym fragmentem Ewangelii. Bo kiedy patrzymy na to nasze codzienne życie, także na to nasze życie kapłańskie, ale także na nasze życie małżeńskie, rodzinne, sami wiecie, jak wiele różnych spraw przeżywamy. Często słychać to w rozmowach, często słychać to w spowiedziach. Można powiedzieć, w każdym domu coś się dzieje. Rzadko kiedy jest wszystko tak miło, spłatko, sympatycznie. Każdy z nas tutaj obecnych nosi jakiś ciężar, jakieś problemy, kłopoty różnej natury. Nie tylko natury materialnej, nie tylko natury relacji międzyosobowych, ale także problemy natury wiary. I może niekiedy jesteśmy podobni właśnie do proroka Habakuka, który mówi, no patrzę na tych ludzi, którzy postępują niesprawiedliwie. Patrzę na tych, którzy żyją tak, jakby Boga nie było. I pytam Boga, dlaczego nie działasz? Jest wiele takich momentów w naszym życiu, które powodują, że nasza wiara się osłabia.
Kiedy słyszymy o takiej czy innym, dzisiaj to się wszystko nazywa aferą, ale o takim czy innym zachowaniu osoby duchownej, które jest dla nas trudne, bolesne, kiedy rzeczywiście skandal, choćby te ostatnie rzeczy, które dziś powychodziły na światło dzienne, to człowiek może się pytać rzeczywiście, Panie Boże, dlaczego nie działasz? Dlaczego dopuszczasz? Kiedy patrzy się niekiedy na życie ludzi, którzy chodzą do kościoła, a okazuje się, że później wracając do siebie do domów, tłuką się między sobą, kłócą się o naprawdę, można było powiedzieć, durnoty, głupoty. Ludzi, którzy potrafią latami do siebie się nie odzywać. I widzimy ich w kościele. Widzimy ich idących do Komunii Świętej. I też może niekiedy mówimy, Boże, czemu nie działasz? To wiecie, cieszę się właśnie z tego pytania, które dzisiaj stawiają apostołowie. Panie, przymnóż im wiary. Można powiedzieć, że my jesteśmy o wiele gorszej sytuacji niż apostołowie. Przecież oni widzieli wszystko na własne oczy. My słyszymy o cudach Jezusa. Może niektórzy nawet powątpiewają, czy one miały miejsce. A oni widzieli, kiedy chromi wstawali, kiedy zmarli powstawali, kiedy ludzie głodni byli nasyceni, kiedy ludzie z różnymi dolegliwościami przychodzili, byli uzdrawiani. Oni widzieli moc Jezusa, słyszeli Jego naukę, widzieli różne reakcje, byli tego świadkami. I oni mówią, Panie, przymnóż nam wiary. Myślimy sobie, to co dopiero my, którzy słyszymy tą Ewangelię po 2000 lat, po 2000 lat. Pewnie nie widzieliśmy nigdy żadnego wskrzeszenia. Pewnie rzadko ktoś z nas zobaczył jakieś cudowne uzdrowienie. Pewnie rzadko z nas ktoś doświadczył takiej mocy Pana Boga, że aż człowiek zdziwił się bardzo. Ewangelię słuchamy, w wierze wzrastamy i można było powiedzieć, może niekiedy brakuje nam tych słów apostoła, Panie, przymnóż nam wiary. Rzeczywiście, skoro oni doświadczyli tego wszystkiego na własne oczy, na własne uszy, dotykali tego rękoma i sami mieli problemy z wiarą i wołają, Panie, przymnóż nam wiary, daj nam wiary. Być może oni byli jeszcze w gorszym położeniu z drugiej strony, tak sobie myślę, bo widzieli to wszystko i musieli uwierzyć w bóstwo Jezusa. A przecież widzieli Go też jako człowieka. To może dla nich był też szok, niedowierzanie. Jak to jest możliwe?
Czasami sobie myślimy, gdyby nam to zostało dane, jak apostołom, dotykać Jezusa, chodzić przy Jezusie, słuchać Jezusa tak bezpośrednio, być w Jego gronie, to pewnie nasza wiara by była lepsza, mocniejsza. Ale przecież ilu ludzi wołało Hosanna synu Dawida, a ilu ludzi zostało później pod krzyżem. Uzdrowionych 10 z trądu wraca jeden jedyny, by podziękować. Wcale nie było tak, że ci, którzy nawet doświadczali tych łask, później żyli wiarą. Im to jakoś zobojętniało później, spowszedniało. Dlatego dzisiaj my, którzy jesteśmy w Kościele, którzy słuchamy Słowa Bożego, którzy może nie doświadczamy takich cudów wprost, które budzą nasze zdziwienie, które nas szokują, to tym bardziej może z apostołami trzeba wołać: Panie, przymnóż nam wiary. Może właśnie w tych momentach, kiedy ta wiara wydaje, że nam się rozlatuje, rozsypuje, kiedy nam się wydaje, że gdzieś tracimy podstawę. Ale trzeba też mieć w pamięci i także tą świadomość, że wiara zostaje dana właśnie jak to ziarenko. I pewnie, że są przeciwności, które będą przeszkadzać w rozwoju naszej wiary. Będą to wiarę utrudniać. Tak jak było to w przypowieści o siewcy. Znajdą się ciernie, znajdą się ptaki, które nadlecą, będą próbować wydziobywać te ziarno. Znajdą się miejsca skaliste w naszym życiu, gdzie te ziarno szybko wzrośnie, ale tak samo szybko uschnie, bo nie będzie miało gleby. Chcemy prosić Pana Boga, by ziarno wiary, które złożył w nasze życie, ta wiara, która została zapoczątkowana, by ta wiara mogła się rozwijać, by ta wiara mogła, można powiedzieć, owocować. A kiedy to jest możliwe? Wtedy, kiedy tak jak to ziarno, o które troszczy się rolnik, przygotowuje glebę, nawozi, spulchnia ziemię, robi wszystko to, co do niego należy, to wtedy, kiedy my w wierze robimy to, co do nas należy, to, co dzisiaj Ewangelia podkreśla, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Jeżeli czynimy to, co jest zgodne z naszą wiarą, to nie jest żadne nic ekstra. To nie jest żadne coś dodatkowego. To jest coś normalnego w naszym życiu. Jeżeli staramy się zachować przykazania Boże, jeżeli staramy się żyć błogosławieństwami, bo do tego jesteśmy przede wszystkim powołani, To nie jest coś ekstra, to nie jest coś nadnormalność, tylko właśnie to do nas należy. Skoro Pan Bóg, można powiedzieć, zaryzykował i dał nam łaskę wiary, skoro Pan Bóg zaryzykował i w nasze serca, poprzez pośrednictwo także ludzi, dał ziarnko wiary, to można było zadać sobie pytanie, co się z tym ziarnkiem dzisiaj ze mną dzieje? Co moją wiarę buduje, a co moją wiarę niszczy? Pewnie, że nie mam wpływu często na to, co zewnętrzne, ale mam wpływ na to, co wewnętrzne. Mam wpływ na to, co jest moim wyborem, moją decyzją. Może niekiedy brak przebaczenia. Może niekiedy właśnie takie unoszenie się własnym honorem, jak my to potocznie mówimy, chociaż z honorem ma to niewiele wspólnego. Może niekiedy ta modlitwa odklepywana, chociaż wewnętrznie czujemy, że to nie tak powinno być. Może niekiedy stan grzechu ciężkiego, w którym żyjemy, może już niekiedy parę miesięcy. Może jakiś zatajony grzech, który gdzieś ciągle ciąży na naszej duszy. Może brak Słowa Bożego, a zawsze sobie przyrzekam, że będę od dzisiaj to Słowo Boże czytać. Może brak takiego uczciwego wypełniania swoich obowiązków, takiego zaangażowania w to, co jest moim obowiązkiem, także jako rodzic, także jako dziecko, jako ksiądz, jako małżonka, jako mąż. Wiele jest rzeczy, wiele rzeczywistości, które gdzieś mogą osłabiać moją wiarę. Pan Bóg dzisiaj przypomina nam, dostaliśmy ziarenko wiary. Otrzymaliśmy, można powiedzieć, nasienie, które ma wzrastać. A jednocześnie Pan Bóg daje nam ze swojej strony wszystko, słowo, sakramenty, nas jako wspólnotę Kościoła. Daje nam to wszystko po to, by to ziarno mogło rosnąć, wzrastać i wydawać owoce. Zechciejmy przypatrzyć się dzisiaj naszej wierze. Zechciejmy popatrzeć na to nasze postępowanie na co dzień. Jeżeli gdzieś brakuje nam wiary, jeżeli gdzieś coś wiarę naszą podkopuje, to może dzisiaj szczególnie często powtarzajmy jako akt strzelisty to wołanie apostołów: Panie, przymnóż nam wiary, Panie, umocnij moją wiarę, dodawaj mi wiary. Panie, daj, bym był człowiekiem wierzącym. Amen.